Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Cyberpunk. Musiałem przerwać, no bo kolega dzwonił. A właśnie z nim ma być być może wyjście, które wyjdzie ostatecznie. I co? I wyszło właśnie, że jeszcze mogę z 20 minut sobie pograć. No co tu się dzieje? Dobra, widzę, że jednak nie tędy. Trzeba się zawrócić. Kurwa, mówiłem, że był. Jednak w dół. Znaczy on dobrze myślał. No weź szybciej, no kurwa, nie mam całego dnia. Masakra. Zgadłeś, kolego, zgadłeś.
Nie tu! Nie teraz!
Nieźle. Wygląda na to, że ktoś się bardzo starał zatrzeć ślady czegokolwiek, co tu się działo. Czego powinniśmy szukać?
Spróbujmy znaleźć biuro czy kantorek. Każdy klub ma coś takiego.
O kurwa, nie w tę stronę pobiegłem.
Otoczyć go!
Ale kurwa dobrzy są, nie można powiedzieć, że nie. Masakra. 64, 49. Shotgun 54, 66. 54, 66. Dobra, trzeba zmienić pozycję z tego wniosek. No siema.
Otoczyć go! Co się pizdo chowa? Zapierdolić od...
Kurwa, co, skąd? Kurwa. Bladziu. Pyska tutaj parszywy ryj kutasie. Gdzie ja widziałem te ciała całe? Teraz Beretto trzeba. Kurwa, co ja odjebawszy? Ja pierdolę. 100, 130, ładnie. 106, 130. 106, 130. Ja się pytam, skąd oni mają takie kurwa dobre bronie.
Bez kitu. No to teraz można na spokojnie sobie przeszukać cały teren. No idź, idź. Dobra, widzę, że ja muszę się ruszyć. No teraz do mnie jeszcze dzwonią jakieś te z banków, żeby konto założyć pewnie. Jak znam życie. Tutaj nie. I co tutaj? Na razie chyba wsio mi się wydaje. Teraz można zrobić ten szukanie. Zaraz się okaże, że na górze może oni biuro mają. To by były jaja. Masakra.
Vi! O kurwa. Vi! Żyjesz?
Spokojnie.
Vi!
Tylko spokojnie.
Słyszysz mnie?
Żyję, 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 żyję.
Dzięki za szybką reakcję.
Nie ma sprawy. Dobrze się czujesz?
Przeżyję.
Co to było, Vi?
Coś mi się wydaje, że Ryan nie umarł na serce.
Od początku to mówiłem. Ale...
Ktoś zawirusował Braindance. Kto go zabił?
Kurwa. Możesz mieć rację.
Logiczne w sumie.
No dalej. Vi.
W sumie dosłownie logiczne. O, i mamy biuro, proszę państwa.
O, jest i biuro. Powiedzmy.
Przede wszystkim interesują nas komputery.
Które nie działają chyba. O nie, działa. O ja pierdolę. No i nieźle.
Jest całkiem sztywny. Moim zdaniem nie żyje przynajmniej od godziny. Nie, nie miał przy sobie karty traumy. Myślę, że celowo. To taki klub, w którym nie chcesz, żeby jednostka traumy wywaliła drzwi, kiedy zrobi się trochę ostrzej. Pewnie serce, nadmiar wrażeń, tak myślę.
A ja?
Okej, tak zrobimy. Koroner znajdzie go w domu. Powie mu, co ma napisać w raporcie. Umarł we śnie, spokojny jak niemowlę.
Niby ja.
Chłopaki już go wynoszą. Oczywiście, że nikt nas nie zobaczy. Nie ma szans. Tak, zadzwonię po wszystkim.
A ja. No to nieźle.
Koleś wygląda znajomo, co?
Vi, w ogóle nie jest mi teraz do śmiechu. Chyba widzieliśmy już wszystko, co trzeba.
<laughs>
Wychodzimy.
Bez kitu. Coś go kojarzy.
Dobra, chodźmy stąd.
Po drodze widziałem chyba inne wyjście.
Ja już teraz też. I co? Panie kolego?
Ja pierdolę.
Dokładnie.
Dalej się prowadzasz z tym kryminalistą?
Zamknij się, Han. Wiem, co zrobiłeś. I nie pytam, czemu to ukrywałeś. Nie pytam nawet, dlaczego dałeś się w to wciągnąć. Zapytam tylko o jedno. Kto wydał rozkaz?
A co to za różnica, River? Dlaczego cię to obchodzi? Twoje sumienie jest czyściutkie, możesz spać spokojnie. A wiesz dlaczego? Bo ja wziąłem całą odpowiedzialność na siebie. Ty nie masz pojęcia, jak działa to miasto.
Czyli dobrze myślałem. Dobrze myślałem.
Wierzysz w hasła, w puste frazesy, w rzeczy, które już nie istnieją i pewnie nigdy nie istniały. A ty, najemniku, jeśli jesteś stąd, wiesz, że mam rację.
Nie jestem stąd.
Nie jestem stąd.
Jestem znikąd.
Nomada. Widzisz, NCPD to jest moja rodzina, mój klan. Zasad rodziny się nie łamie. Nie odwraca się plecami do swojego klanu.
A ja. Te.
Rodzina to podstawa, z tym się nie ma co kłócić.
Miasto pożera samotników.
Vi! Doceniam pomoc, ale to nie jest twoja sprawa. Ja się tym zajmę.
I co zrobisz? Aresztujesz mnie?
Mam nagranie, mam motyw i twoje przyznanie się do winy, więc mógłbym to zrobić. Ale to nie ma sensu. Nie musisz nawet mówić, kto kazał ci tam jechać i sprzątać, bo ja i tak wiem. A skoro i szef wydziału jest w to umoczony, to trzeba zgłosić sprawę do wewnętrznego.
Oni też nic nie zrobią.
A ja.
Nie ze mną. Wezmą na celownik ciebie.
Ciekawe.
Wracaj do domu, Ward, wyśpij się. Rano będzie ci łatwiej to znieść. W każdym razie tak wygląda mój plan.
Ciekawie, ciekawie. Masakra.
Ja pierdolę.
Wow, wow, wow.
Co chcesz z tym zrobić?
Nie zostawię tego. Nie mogę. To Holt zamordował Rhina. Chciał po prostu zająć jego miejsce. Najbardziej banalny motyw. Dlatego najbardziej prawdopodobny. I użył NCPD do zatuszowania swojego udziału.
Ciekawe.
Myślę, że było jeszcze inaczej.
Czyli?
Nie wiem, po prostu mam poczucie, że ta sprawa jest głębsza niż ty, ja, Han i nawet Holt. Pewnie nigdy się nie dowiemy, kto za tym stoi.
Pokażę to w Wydziale Spraw Wewnętrznych. To, co mam, wystarczy, żeby ponownie otworzyli śledztwo.
Zrób tak.
Tak zrób.
A ty? Jedziesz teraz do Peralezów złożyć raport?
Tak.
Zostanę tu jeszcze chwilę. Dzięki za wszystko, Vi.
Niby ja.
Mam już pewien obraz tego, co się stało z Rhinem.
Doskonale. Przyjedź proszę do naszego mieszkania, dobrze? Nie chcę tego omawiać przez telefon. Czekamy.
Pytanie, jak daleko? 1,5 kilometra. No dobra, spróbuję podjechać tam. Mogę twoim? Nie mogę, chujowo. Podjadę do niej i skończę odcinek na tym, no bo jak widzieliście, już serio muszę iść. Tak więc no. Hamuj, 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 bo ja idę. Hamuj, hamuj, hamuj.
Przepraszam, były takie ukrwione.
Dojedziemy właśnie i ja pauzuję już. A ja zaczepiłem.
900, 800, 1000 i już. Znaczy 900, 800, 700, 600, 500 jak już miało być. No ale no. Zależy, jak na to spojrzeć. Czy się zajebać, czy nie. 140 prawie jadę. Całkiem przyzwoita prędkość. Dobra, ja dojadę, ja tak jak mówiłem, kończę na dziś, no bo se wyjdę. Ale to tam wiecie. Zależy, co i jak by wyszło. W sensie no, w grze nie wiadomo. Ale może to wrócę, jeśli się zależy, jak wyjdzie. Tak więc ja wysiadam i się z wami żegnam. Dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.